Cześć! <clears throat> Cześć, czołem piwomaniacy. Dzisiaj będzie degustacja piwa, na które bardzo długo czekałem. Niektórzy z Was też czekali. Prawdopodobnie po miniaturze wiecie, o co chodzi. A będzie to dzisiaj perła. Tu będzie perła mocna, perła wśród piw. Piwo nie miało lekko, ponieważ było w, przechowywane w złych warunkach. Raz za ciepło, raz w piwnicy, raz za ciepło, później znowu do piwnicy. Tak historia tej puszki właśnie wygląda. Czyli miała trudny, y, trudną przeszłość. Więc zobaczymy, co, co nam ta perła powie. Ogólnie rzecz biorąc, z koncernowych piw nie wszystkie mocne piwa koncernowe są złe. Na przykład Łomża mocna mi smakowała. Co per, w perłe, perłach też niektórych, jakby to powiedzieć, jestem nie że zakochany, ale lubię. Porter bałtycki, bezalkoholową. Zobaczymy, co będzie w tej perełce mocnej. O, aż ucieka, ucieka, zaczyna żyć. Przelejemy, żeby nie było czuć tej metaliczności z puszki. No i tyle. Jeszcze jakaś taka miniaturkowa, głupia minka. Dobra, więc zaczynamy. Zobaczymy, czy w ogóle to można pić. Takie trochę zielone jabłuszko, delikatna farba emulsyjna, czyli coś tam nie teges. Słodowości brak, natomiast nie ma też takiej ordynarnej kontry alkoholu. Ani słodowości, ani chmieli, nic nie czuć, żadnych tam aromatów chmielowych. No, powiem tak. Troszkę się zawiodłem. W smaku. Pierwszy łyk. Mam tu na podorędziu wodę, żeby się przepłukiwać i ratować. Drugi łyk. Nie ma nic, co tu w tym piwie by się działo ciekawego. Słodowość raczej nie. Troszeczkę taka delikatnie gorzkawa woda, natomiast ta gorzkość, goryczka nie wynika z chmieli. Ona wynika z alkoholu. Ten alkohol jest wyczuwany, ale też nie jest tak ordynarnie, mocno, intensywnie, żeby, że nie pali mnie w gardło, natomiast taka goryczka alkoholowa jest. Nasycenie troszeczkę za duże. No jeszcze zapomniałam o barwie. Barwa taka złocista, yy, poprawna. W smaku czuć też takie troszeczkę te, te takie nuty mm, właśnie tej, tej alkoholowości.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale znowu w smaku czuję takie troszeczkę zielone jabłuszko. No nic. Myślałem, że będzie lepiej, natomiast perła mocna, perła wśród piw. Te piwo wyląduje w zlewie, a w kategorii mocnych koncernowych piw, no poniżej przeciętnego, więc powiedzmy sześć siedemdziesiąt osiem, bo siedem temu piwu nie dam. Były pewne problemy, ale wiecie, jak ktoś poszukuje taniego sposobu na y, alkoholizowanie się i y, bycie nietrzeźwym, pewnie są lepsze y, opcje niż to. Z tego co kojarzę, ostatnio Imperatora nagrywałem, byłem pozytywnie zaskoczony. Co prawda tam troszeczkę więcej utlenienia się pojawiło, natomiast też nie było źle. Perła dla kogoś na pewno będzie smakować, niekoniecznie dla mnie. Szkoda zdrowia na pusty, nieprzyjemny etanol w słabym piwie. A ja Was serdecznie zapraszam do zostawiania komentarzy, subskrybowania i do obserwacji. I to tyle.